Teraz, szanowni państwo, zaprezentują się półfinaliści międzyszkolnego maratonu muzycznego młodych wokalistów.
Panie Janie, panie Janie, rano wstań, rano wstań. Wszystkie dzwony biją, wszystkie dzwony biją. Bim bam bom, bim bam bom.
Dziękujemy, Damianku! To było naprawdę doskonałe! A ci z was, którzy nie osiągnęli tego stopnia doskonałości co Damianek, niechaj obserwują i uczą się!
Widzisz, Karolku, musisz tylko obserwować i uczyć się.
Jestem dumna z Damianka.
Ja, moja droga, jestem
Ma rację, ten dzieciak ma ogromny talent.
Prawda, ciociu? Babciu Gertrudo?
I co? Jakie to uczucie, Karolku?
O co ci chodzi?
Mieć brata, który jest supergwiazdą.
Masz na myśli Robala?
Który się przeistoczył? <laughs> Mam dla ciebie, Karolku, radę. Po prostu obserwuj i ucz się.
Hmm. Halo, tu rezydencja doskonałego Damianka Supergwiazdy.
Mogę rozmawiać z menadżerem doskonałego Damianka? Dzwonię z Zrób ze mnie supergwiazdę. W przyszłym tygodniu będziemy w waszej okolicy. Dede ma zadatki na supergwiazdę.
Nie, naprawdę. Panie, zrób ze mnie supergwiazdę. Powiem panu, jaki jest naprawdę D D.
No, jeżeli zaakceptuje pan nasze honorarium.
Co pan powiedział? Jakie honorarium?
To, które wypłacimy, jeżeli D D zakwalifikuje się do finału. pięćset funtów.
P -p Pięć...
E, możemy dać więcej.
Więcej?
E, skoro pan naciska siedemset pięćdziesiąt.
Sie, sie, siedemset funtów?
E, niech panu będzie tysiąc, ale ani grosza więcej.
No, no, no dobrze.
Karolku?
Zgoda, stoi. Będziemy w kontakcie. Muszę kończyć. Jeden z moich artystów mnie wzywa.
Z kim ty rozmawiałeś?
To była pomyłka.
Robimy przyjątko. Dołączysz?
O nie, dziękuję. Położę się wcześniej.
Karolku, czy ty dobrze się czujesz?
Tak, doskonale, ale cenię sobie sen.
Teraz naprawdę zaczynam się o ciebie martwić.
Obserwuję i uczę się, mamo. Obserwuję i uczę się. Jeszcze mleka?
Tak, dziękuję, Karolku.
Muszę przyznać, że miło ci widzieć tak wcześnie na śniadaniu, Karolku. O!
Ja otworzę! Czego chcesz, czarownico?
Przyszłam upomnieć się o swoje.
Czyli o co?
O Damianka. Przyszłam zrobić z niego supergwiazdę, więc gdzie jest?
Skąd się dowiedziałaś?
Pocztą pantoflową, to chyba oczywiste. A teraz z drogi!
W tej chwili Robala nie ma w domu, poszedł na spacer.
Wobec tego, jak wróci, powiedz mu, że muszę się z nim zobaczyć i to szybko. Jeżeli chcemy, żeby doszedł do finału, nie mamy chwili do stracenia.
Nie ma sprawy, to na razie. Chodź już, Damianku, czeka nas wiele pracy.
Czyżby?
Tak, Damianek pomoże mi y, liczyć moje kieszonkowe.
Twoje?
Ruszaj się, Robalu.
O? Aha.
A co jeśli nie zechcę zostać supergwiazdą?
Właśnie, że zechcesz. Wierz mi, że zechcesz.
A kto mnie do tego zmusi?
Ach, och, wytrzymaj. Och, dasz radę, dasz radę.
Co to?
Zostań tu, ja się tym zajmę.
O tak, to moje. Moje pięć minut, całe życie sąsiadowania z tymi odrażającymi chłopakami nie pójdzie na marne. Wreszcie, Wandziu, wreszcie.
Wandzia?
O, Karolek, okłamałeś mnie, jest tam, prawda?
Tak jest.
Chcę się z nim zobaczyć.
Ten Robal to mój młodszy brat, a nie twój. Dlatego to ja zrobię z niego supergwiazdę, a nie ty.
Tak ci się tylko wydaje. Och, nie daruję ci tej zniewagi, ty! Och.
Jak już ci mówiłem, Damianku,
Mam wybór ty czy ona?
niestety jest niewielki.
No to wybieram ciebie.
Mądry wybór, Damianku, mądry wybór. A teraz porozmawiajmy o twoim wizerunku.
Witajcie na przesłuchaniu do programu Zrób ze mnie supergwiazdę. Damianku, czy jesteś gotów?
Panie Janie, panie Janie, zbudź się już, zbudź się już. Spanie jest dla dzieci, spanie jest dla dzieci.
Dalej, skowroneczku!
Więc się rusz, więc się rusz.
Dziękuję! Przechodzisz do finału!
It's so easy being me. I'm Horrid Henry.
Nigdy nie nadużyję waszego zaufania. Dyrektor Karolek zawsze będzie miał na uwadze wasze dobro.
Bardzo słusznie.
Dziękuję, panie wicedyrektorze. Przejdźmy do konkretów. Kto z was ma powyżej uszu tych obrzydliwych jarzyn, które serwują w naszej stołówce?
Ja, ja!
A więc od dziś posiłki dostarczać będzie restauracja Szybka Wyżerka.
O,
O, nie lubisz tego?
nie.
Żegnaj informatyko, witajcie gry komputerowe!
Karaoke zamiast lekcji muzyki!
Latać jak wiatr.
Posłuchajcie nowego hymnu szkoły!
Nauka precz, mamy wolne. Przez calutki dzień jest
Może pójdziemy do nich później.
Doskonale.
Nie możemy pozwalać na samowolę. Co będzie z naszym autorytetem?
Więc bawimy się.
Proszę! Tak, słucham?
Mamy tego dość. Nie nadajesz się na dyrektora.
Nachodzicie mnie państwo w moim gabinecie i mówicie mi takie rzeczy, kiedy piję. Więc składam wam propozycję nie do odrzucenia. dwanaście okrążeń szkolnego boiska zakończone zimnym prysznicem.
Albo?
Albo zostaniecie po lekcjach.
Ile jeszcze mamy tu siedzieć?
Nie wiem.
Wiesz, czego się dowiedziałem? Jesteś najpopularniejszym dyrektorem.
Zgadzam się z tym. Proszę!
Podobno chciałeś mnie widzieć.
Czy nie zapomniałaś o czymś?
Och, podobno pan dyrektor Karolek chciał mnie widzieć.
Tak, zrób mnie i Olowi herbatę.
O, widzę, że do reszty ci odbiło. Podoba ci się wysługiwanie Karolkowi?
Nie wiem.
Wolne. Dobrze. Wiecie, dlaczego was tu wezwałem? Naszą ukochaną, przyjazną szkołę opanowały siły zła. Mój brat, dyrektor Karolek, któremu nie wystarcza niszczenie mojego życia domowego, teraz postanowił rzucić naszą szkołę na kolana. O. Karolek nadużywa swojego stanowiska, dlatego zdecydowałem się powiedzieć mu nie! Precz z dyrektorem! Jesteście chłopcy ze mną! O, o chłopcy...
Uznałbym, że jednak nie. <laughs> A dyrektor Karolek z przykrością dowie się, jakiego ma nielojalnego brata.
Pierwszy raz w życiu zostałem po lekcjach. Ile to będzie trwało?
Ha! On nie wie.
Chcę, żeby pani dyrektor wróciła.
A ja chcę odzyskać stanowisko wicedyrektorki.
A ja chcę się zemścić za poniżenie.
Czas odosobnienia dobiegł końca.
Telefon! O, prawdziwy telefon. O, halo, dzwonię ze szkoły, tak? Chodzi o Karolka?
Nie. Nie wiem, kto do państwa dzwonił.
Jeżeli Karolek nie nadąża za resztą klasy, może warto zadać mu dodatkową pracę domową.
O, rozumiem. Zgoda, niech będzie dodatkowa praca.
A, dziękuję ci, Olo, i szczerze gratuluję ci awansu.
Dziękuję i do widzenia.
Dodatkowa praca domowa? Co ty wyprawiasz?
Musiałem się ich jakoś pozbyć.
Kto tam? A co to jest?
Na koniec semestru wystawia się oceny. Proszę to powypełniać, panie dyrektorze Karolku.
A, będziesz je wystawiał do matury.
O, nie będziemy mieć ferii. Nie będziemy mieć ferii. Nie będziemy mieć ferii. Nie będziemy mieć ferii.
It's so easy being me. I'm Horrid Henry.
A teraz oddajcie mi pokłon.
Niech żyje królowa Wandzia Wielka!
Nie tak prędko, Wandziu!
O, to ser Karolek niesamowicie dzielny i przystojny.
Rycerze, aresztować królową!
Och, puśćcie mnie! Jestem królową, królową Wandzią Wielką!
<laughs> Już nie! Twoje rządy dobiegły końca! Wyprowadzić ją!
Zdrada! To jest zdrada!
Wredna królowa Wandzia obalona!
Hurra! Hurra! Poddani, radujcie się! Mamy nowego króla! To nasz król!
Jak będę królem.
Dzisiaj rozpoczyna się nowa era, naprawdę koszmarna. Niniejszym mianuję księcia Ola wicekoszmarnym królem.
O, ekstra! Dzięki, Karolku!
No i wprowadzam kilka nowych reguł, chciałem powiedzieć praw. Od dzisiaj wszyscy nauczyciele będą pracowali w mojej fabryce keczupu. Każdy, kto zostanie przyłapany na myśleniu choćby o warzywach, będzie wtrącony do lochu.
Mamo!
To samo dotyczy opiekunek dzieci. Tak? Czego chcesz, mieciu zwany muskularnym?
E, nie wiem.
Y, Karolku, y, y, królu Karolku, przychodzę w imieniu niektórych twoich poddanych.
Zbliż się i mów, o co ci chodzi, ojcze.
Y, no więc... Y...
Ale nie tak! Wedle naszego prawa wszyscy muszą krzyczeć!
A, no dobrze. Poddani protestują przeciw twoim nowym prawom!
Ojcze, ośmielasz się krytykować króla?
Przecież y, tylko zwracam uwagę.
Wtrącić do lochu!
Nie bądź koszmarny, Karolku!
Taki już mój fach! A, więcej frytek!
Więcej frytek!
Więcej frytek dla króla!
Więcej frytek! Więcej frytek!
Nie dam ci więcej frytek, Karolku. Pora iść spać.
Chwila, moment. Nie możesz mi mówić, co mam robić. Jestem królem i nigdy więcej nie pójdę spać!
Ależ, Karolku!
I skazuję cię na banicję!
Co?
Tak, na banicję. Resztę życia spędzisz na mokradłach.
O!
Wyprowadzić!
Nie bądź koszmarny, Karolku.
Na czym to ja skończyłem? A tak, wezwać królewskiego wytwórcę zabawek. Najwyższy czas. Patrz, zaprojektowałem straszliwą broń. Największy na świecie miotacz brei. Za jego pomocą będę mógł obronić swoje królestwo przed każdym i będę nie do pokonania!
E, e, świetnie, ale jeden mały drobiazg. E, nie jestem pewien, czy to będzie działać.
Co?
Bo, bo widzisz, panie, ta konstrukcja może nie wytrzymać sił generowanych przez tak duże ilości brei.
Czy ty też chcesz trafić do lochu?
O nie, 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 nie. Wszak jestem tylko głupcem, królu. Wykonam polecenie.
<laughs> Jak dobrze być królem!
Karolku, uwolnij nas natychmiast.
Zamilcz, bo inaczej będziecie dostawać tylko chleb i wodę.
To więcej niż dostajemy teraz.
Milcz, robalu, i złóż pokłon swojemu królowi. <laughs> Zapomniałem, że nie możesz. <laughs> Zdetronizowana królowo Wandziu, czy przyznasz wreszcie, że jesteś najbardziej apodyktyczną osobą na świecie?
W życiu zawsze będziesz bardziej apodyktyczny niż ja!
On zawsze był koszmarny.
Jak brzmi to słowo, które zaczyna się na B?
Beksa?
Bezczelność?
Dziękuję. To znaczy, cicho, robalu! Zbrzydło mi to! Zorganizujemy... Yy, jak się to nazywa?
Turniej.
Tak, właśnie. I ty weźmiesz w nim udział. <laughs>
O, gorzko! Tego poża...
It's so easy being me. I'm Horrid Henry.
No, zobaczymy, kto dziś wygra.
Na pewno my.
Ad solum Esperanto! <laughs> I niech wygra najlepsza szkolna drużyna. O! No gońcie za nimi! A, będzie cud, jak dobiegną w przyszłym tygodniu.
E? E?
Oh, wszędzie dobrze, ale w domu najlepiej. <laughs> Chodźmy.
Zaczekaj na mnie.
Szybciej, Olo!
Na drugi raz ja wezmę większy rower.
Hmm? O, o, zostawiamy rowery. Olo!
A, a.
O nie! To chłopaki z blokowiska! Olo, przestań się wygłupiać, doganiają nas!
<laughs> Niesamowite! Niesamowite! No nie! Nie mogę uwierzyć! Brawo, chłopcy! Tylko tak dalej!
O, dziękuję, ale mi się chciało pić!
Ach, no nie. Nie spodziewałem się tego po nich.
O, jeśli chcemy myśleć o zwycięstwie, musimy szybko dostać się na przystanek autobusowy.
Na piechotę nigdy nam się to nie uda.
Mm. Zaczekaj tu.
No nie, zjeżdżaj!
Olo, gotowy?
Gotowy na co?
<laughs>
Ten pies prawie obsikał mi nogę.
<laughs> Nie wiedziałeś, Olo, że to przynosi szczęście?
Eee, nie za dużo tego szczęścia naraz?
Tak! <laughs> Dobry pies, grzeczny.
Szczęściarz, szczęściarz! Patrz, Karolku.
Uff, w samą porę. Stop! Stop! O, dwa pod szkołę, proszę.
Dlaczego, Karolku, nie wziąłeś więcej pieniędzy?
To nie moja wina. Miej pretensje do moich rodziców, którzy skąpią mi kieszonkowego.
No i co teraz zrobimy?
Mm, eureka! To jest to! Proszę bardzo.
Za całego funta mielibyśmy naprawdę duży wózek.
No, przestań narzekać i pchaj, dobra? W lewo! Skręcaj w lewo! Jest tam! Teraz wystarczy nam na resztę trasy. Szybciej, Olo! Do przystanku jeszcze tylko parę metrów. A, no! Szybciej mówię! Chcesz, żeby nam zwiał sprzed nosa? Ach, do szkoły proszę. Hmm?
Ale ja niestety nie mam pieniędzy. I jak teraz wrócę do domu?
Nie wiem.